Planując cięcie krzewów borówki, wiele osób zadaje sobie pytanie, kiedy je rozpocząć. Młode krzewy borówki należy ciąć po to, by rozbudować powierzchnię i zmusić do wyrastania nowych pędów. Starsze krzewy wymagają natomiast cięcia odmładzającego, które będzie je pobudzało do wzrostu i wytwarzania młodych pędów. Redukując liczbę pędów, ogranicza się co prawda potencjał plonotwórczy krzewów, ale zarazem wpływa na jakość plonu i wielkość owoców, jakie będzie można zbierać później.
Kiedy, panie Janie, tak naprawdę powinno się rozpocząć to cięcie? Czy już zaraz po posadzeniu, czy trzeba czasami trochę poczekać?
Wydaje mi się, że te krzewy, które pochodzą z rozmnażania tradycyjnego, z sadzonek zdrewniałych czy półzdrewniałych, należy przycinać natychmiast po posadzeniu, znaczy wiosną. Jeśli są sadzone na jesieni, to oczywiście wiosną należy je przyciąć, bo te sadzonki najczęściej mają jeden, dwa takie długopędy mocne. Przycięcie ich nawet w 1/3 długości spowoduje rozkrzewienie. Natomiast rośliny, które pochodzą z rozmnażania z mikrosadzonek czy z in vitro, nie należy ich ciąć, bo one mają tendencję i tak do krzewienia się bardzo intensywnego i taka forma juwenilna trwa gdzieś do trzeciego, czwartego roku wegetacji takiego krzewu i wręcz należy usuwać zbyt dużą ilość pędów, nie dopuszczając do tego, żeby krzew, który ma wysokości 30-40 cm, miał 20 albo 30 pędów. Od czwartego roku już tniemy krzewy, że tak powiem, systematycznie, zgodnie z tymi regułami, które wyjaśnialiśmy wcześniej. A więc usuwanie krótkopędów czy długopędów, które są u nasady krzewu, budowanie krzewu już jego kształtu oraz cięcie to szczegółowe.
Na dużych plantacjach bardzo ważne jest dobre przygotowanie pracowników do cięcia. Ważne jest, by mieli świadomość tego, czym jest cięcie i czemu służy. To, jak je wykonają, będzie bowiem skutkować w przyszłości jakością zbieranych owoców.
Legendary Japanese bladed tools are well known for the toughness of their blades and the smoothly cut surfaces with extremely sharp edges they produce. The Tenju, an original Japanese pruning saw.